Znudziłem się pytaniem, jak AI wpłynie na rynek pracy i pewnie nie jestem sam, bo to już nie przyszłość, to się dzieje na wyraźną i widoczną skalę. Wziąłem pod lupę kilka najnowszych artykułów i wywiadów, które pokazują restrukturyzację rynku pracy. To, co widzę, to zjawisko rozdwojenia ścieżek kariery. Z jednej strony sztuczna inteligencja tworzy duże zapotrzebowanie na nową elitę technologiczną. Z drugiej, zadania, które do tej pory były kuźnią talentów i pierwszym szczeblem kariery, są bezlitośnie automatyzowane. Tradycyjna drabina awansu zaczyna znikać. Firmy zamiast zatrudniać absolwentów wolą zatrudnić samą sztuczną inteligencję. Zacznijmy od szczytu tej nowej piramidy. Jeżeli śledzicie rynek pracy w IT, zauważyliście nowe stanowisko Forward Deployed Engineer, w skrócie FDE. Całkiem nowy artykuł w Financial Times opisuje ich jako rzadki rodzaj programisty, który potrafi kodować i rozmawiać z klientami. To nie, z całym szacunkiem, zwykły informatyk, ale hybryda komandosa, konsultanta biznesowego i inżyniera oprogramowania. Takie firmy jak Anthropic, OpenAI czy Cohere prowadzą prawdziwą wojnę o tych ludzi. Dlaczego? Bo stworzyły rewolucyjną technologię, ale teraz stoją przed największym wyzwaniem. Jak sprawić, żeby klienci, banki, szpitale, fabryki realnie z niej skorzystali i za nią zapłacili? FDE to człowiek, który instaluje się wewnątrz firmy klienta, niemal jak żołnierz wysłany na front, zresztą stąd wojskowa nazwa i wrócę do niej później. Jego zadaniem nie jest sprzedaż, ale odkrycie produktu od środka. On ma zrozumieć, czego klient potrzebuje, a potem wrócić do biurka i uszyć dla niego niestandardowe rozwiązanie AI. Skala jest ogromna. Według platformy Indeed liczba miesięcznych ofert pracy na stanowiska FDE wzrosła o ponad 800% między styczniem a wrześniem tego roku. OpenAI planuje mieć 50 takich inżynierów w przyszłym roku. Anthropic, twórca modelu Claude, chce pięciokrotnie powiększyć swój zespół Applied AI, który wykonuje te zadania. Pionierem była firma Palantir, grupa wywiadu technologicznego, gdzie FDE stanowią dziś połowę załogi. To fragment filmu z ich oficjalnego kanału na YouTube.
As a forward deployed engineer, you spend a lot of your time writing code.
Spędzasz sporo czasu na pisaniu kodu, ale jeżeli nie znasz dobrze firmy, dla której pracujesz, możesz tracić czas i pieniądze.
Coding, though, is a means to an end. If you don't actually understand the underlying problem, you end up spending all of your time and effort on things that aren't truly valuable.
Musisz dobrze poznać ich dane. Nick Prettejohn, szef AI w Wielkiej Brytanii w Palantir, nazywa to podejście odkrywaniem produktu od wewnątrz. Koncepcja FDE wzięła się z wojskowości, gdzie żołnierze byli wysunięci w obcych krajach. Palantir wysyłał swoich FDE do baz wojskowych w Afganistanie, w Iraku, do hal fabrycznych w środkowym zachodzie USA, ale także do rafinerii ropy naftowej. Firma często wysyła do klientów parę pracowników, nazywanych wewnętrznie Echo i Delta.
Zadaniem pierwszego jest zrozumienie, czego potrzebuje klient, a drugi ma umiejętności techniczne, żeby to stworzyć. To jest właśnie ta nowa elita. Ludzie, którzy potrafią być mostem między kodem a realnym biznesem. Arnaud Fournier, który kieruje europejskim zespołem FDE w OpenAI, mówił niedawno w wywiadzie, że jego celem jest wdrażanie agentów AI u takich gigantów jak francuskie Sanofi. To jest praca FDE.
Et puis la troisième chose, et c'est un travail qu'on fait de manière un peu plus spécifique avec les entreprises, donc les gens qui veulent intégrer nos capacités technologiques dans leurs outils, leurs processus c'est de travailler sur ces garde-fous.
Praca, którą wykonujemy szczegółowo pracując z klientem OpenAI, to integracja naszych narzędzi i ich systemów, żeby dostać jak najlepszy efekt. Zakres potrzeb dla Sanofi będzie inny niż dla Orange czy Meraki i Pigment.
Finalement, Sanofi ne va pas le Mirakl uniquement, parce que dans chacun des cas, les problématiques sont différentes.
Za każdym razem wyzwania są inne. Jak pisze Financial Times, firmy z różnych branż są coraz bardziej chętne do wdrażania narzędzi AI, ale nie są pewne, jak korzystać z tej technologii i jak mieć zwrot z inwestycji. Bank ma inną potrzebę niż startup, szpital inną niż fabryka. I tu z pomocą przychodzi FDE. Gdy na szczycie buduje się elita, u podstawy piramidy dzieje się coś równie fascynującego, ale znacznie bardziej niepokojącego. Ktoś musi tę sztuczną inteligencję wytrenować. Artykuł w Entrepreneur opisuje ponoć tajny projekt w OpenAI o nazwie Project Mercury. OpenAI po cichu zatrudniło ponoć 100 byłych bankierów inwestycyjnych z Wall Street, ludzi z Goldman Sachs, JP Morgan czy Morgan Stanley. Ich zadanie? Za stawkę $150 za godzinę mają tworzyć skomplikowane modele finansowe, analizy fuzji i przejęć i karmić nimi sztuczną inteligencję. Innymi słowy, OpenAI płaci ekspertom za to, żeby nauczyli AI, jak wykonywać ich własną pracę, a konkretnie pracę juniorów. Młodszy analityk w banku inwestycyjnym to ktoś, kto pracuje po 100 godzin tygodniowo, głównie w Excelu i PowerPoincie. Żmudna, manualna praca, ale kluczowa. To tam absolwenci uczyli się rzemiosła, zdobywali wiedzę i odporność psychiczną. W każdym zawodzie. Project Mercury ma na celu zautomatyzowanie właśnie tego etapu. Słowem, tworzy się nowy, lukratywny dosyć, ale prawdopodobnie tymczasowy rynek pracy dla trenerów AI. Eksperci stają się nauczycielami swoich cyfrowych następców. Jean Branthover, ekspertka od rekrutacji w finansach, skomentowała to dla Bloomberga bardzo trafnie. Czytanie dokumentów, analizowanie ich to proces, którego trzeba się uczyć, nauczyć. Pominięcie tego etapu będzie szkodliwe dla młodych bankierów. No właśnie, co się stanie, gdy AI już się wszystkiego nauczy? Koniec cytatu. Mamy dwa skrajne przykłady tego, jak firmy podchodzą do tego problemu. Nazwijmy je podejściem miękkim i twardym. Podejście miękkie? McKinsey, chociażby. Gigant konsultingowy, który żyje z pracy analityków. Stworzyli własne narzędzie AI o nazwie Lily, na cześć Lilian Dąbrowski, pierwszej kobiety konsultantki zatrudnionej w tej firmie w 1945 roku. Lily robi dokładnie to, co kiedyś robili absolwenci. Tworzy prezentację PowerPoint na podstawie promptu, robi research i wyszukuje ekspertów w firmie. I uwaga, dziś ponad 75% z 43 tysięcy pracowników McKinsey regularnie używa Lily.
Firma chwali się, że narzędzie oszczędza pracownikom 30% czasu, który normalnie spędziliby na zbieraniu informacji. Co na to szefostwo? Kate Smye, globalna liderka technologii w McKinsey, mówi tak. Czy potrzebujemy armii analityków biznesowych tworzących PowerPoints? Nie. Technologia może to zrobić, ale, zaraz dodaję, to nie znaczy, że zatrudnię ich mniej. Po prostu będą robili rzeczy bardziej wartościowe dla naszych klientów. Brzmi pięknie, ale czy to prawda? Raport firmy Signal Fire jest jasny. W 2024 roku liczba nowych absolwentów zatrudnianych w największych firmach technologicznych spadła o 25% w porównaniu z rokiem poprzednim. Powód? Między innymi taki, że AI przejmuje zadania dla początkujących. A to prowadzi nas do podejścia twardego. To są historie w Accenture, w Google, w Microsoft, w Amazon, na różną skalę, w różnym momencie. W tym roku, dosłownie przed chwilą, Amazon ogłosił zwolnienie 14 tysięcy pracowników korporacyjnych. To nie są pracownicy magazynowi, to są pracownicy biurowi. W oficjalnej notatce do pracowników szefowa HR napisała, że cięcia są konieczne, żeby przygotować firmę do szerokiej adopcji technologii AI i żeby działać bardziej oszczędnie z mniejszą liczbą warstw. Koniec cytatu. CEO firmy Andy Jassy był bardziej bezpośredni. Napisał bez ogródek, cytuję, w miarę wdrażania większej liczby generatywnych AI i agentów będziemy potrzebować mniejszej liczby ludzi wykonujących niektóre z dzisiejszych zadań, a więcej ludzi wykonujących inne rodzaje pracy. Koniec cytatu. McKinsey mówi, będziemy robić cenniejsze rzeczy. Amazon, potrzebujemy was mniej. W jakimś sensie. Wygląda na to, że rynek pracy, nie tylko w technologicznych firmach, w 2025 roku pęka na pół. Na jednym biegunie mamy Forward Deployed Engineers, elitę, która dobrze zarabia, potrafi przetłumaczyć AI klientom i pracuje w realnym biznesie, tam gdzie są pieniądze, także z AI. Na drugim biegunie mamy trenerów z Project Mercury, ekspertów, którzy monetyzują swoją wiedzę, ucząc maszyny, jak ich zastąpić. A na samym dole? Zadania juniorskie, robienie slajdów McKinsey, modelowanie w Excelu na Wall Street, zarządzanie średniego szczebla w Amazon. To wszystko się automatyzuje. To kiedyś był ważny szczebel drabiny. To tam uczyliśmy się zawodu. Jedni nazywają to uwolnieniem potencjału, inni redukcją biurokracji, ale efekt jest ten sam. Znikają stanowiska dla początkujących. Nawet JP Morgan, który ma problem z tym, że juniorzy uciekają do funduszy private equity, teraz zakazuje im przyjmowania innych ofert przez 18 miesięcy. To jak się odnaleźć w tym nowym podzielonym świecie? Czy będziemy tymi, którzy wdrażają AI, jak FDE, czy tymi, którzy ją trenują, a może tymi, których zadania AI właśnie przejmuje? Mam poczucie, że trzeba nam umiejętności grania na wszystkich trzech instrumentach. Bez fundamentów nie będziemy w przyszłości specjalistami, ale praca nad fundamentami musi być prowadzona inaczej niż lata temu. Mamy do tego narzędzia, których lata temu nie było. No i copyright na nasz unikalny talent.
Co sądzisz? Skomentuj na YouTube, na Spotify, na Apple Podcast. Komentarze pomagają mi pisać lepsze treści, ale także im więcej komentarzy, tym więcej nowych słuchaczy i widzów na Voice House. Dziękuję.